Katia udała się na wizytę kontrolną do lekarza. Sprawdzi, kiedy może się spodziewać porodu.
Zapraszam, proszę bardzo. Do tej pory wszystko było prawidłowo? Czy coś się działo w ciąży?
Tak, tak. Nie, nic się nie działo takiego specjalnego.
Wszystko ok. Dobra.
To jest...
I ciąża jest pierwsza, prawda?
Tak.
To jeszcze niech pani poszuka USG drugiego trymestru.
O, już mam.
Dobra, to zaraz sobie zobaczę. Czyli 38 tygodni, dobra. I to jest drugi trymestr. Zapraszam, trzeba się położyć, brzuszek odsłonić.
Mhm. Dobra.
A ciśnienia pani sobie w domu mierzy?
Tak, zawsze mam 120 na 70. Nigdy nie miałam ponad 100, 130.
A tutaj w drugim trymestrze jest jeszcze napisane, że zalecana kontrola łożyska. Rozumiem, że dlatego, że to łożysko było gdzieś nisko, tak?
Tak, ale teraz już wszystko jest ok.
I się podwyższyło. W rodzinie jakieś choroby genetyczne, wrodzone wady serca u kogoś?
Nie, ni u kogo nie ma.
Nie.
O porodzie w ogóle nie myślę. Ja nie wiem nawet, czy to jest dobrze, czy to jest źle. Bo zazwyczaj kobiety zaczynają już czytać internet, coś tam pisać do kogoś, o jakiekolwiek porady. Ja w ogóle się nie nakręcam. Ja staram się nic nie czytać, o takich rzeczach nie myśleć, chociaż no chyba trzeba odrobinę, ale po prostu nie robić z tego jakiegoś szału. W sensie ja będę w tym dniu ufać położnej, ufać lekarzowi i słuchać swoje ciało.
Kiedy ostatni raz dziecko było mierzone?
2 tygodnie temu, gdzieś około 2700.
Okej, czyli normalnie. Dobra.
2600 coś.
Okej. Około 3 kilo, 3 kilo 30 mniej więcej, więc nie za duży ten dzidziuś, normalny.
Mhm. Mhm.
Z przyczyn naturalnych ustalenie dokładnej wagi dziecka przed porodem nie zawsze jest możliwe. Margines błędu to około 200 gramów.
Trzeba pilnować tego wzrastania, bo jeżeli było w pierwszym trymestrze dosyć niskie to papa, to może być tak, że niestety gdyby nie było w najbliższym czasie porodu, to ten wzrost może się trochę przyhamować, także trzeba na to zwracać uwagę.
Mhm.